Witam serdecznie, ukłony Łojciec z tej strony i ostatnie spotkanie z Pietrusiem w grze Stray Souls. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ostatnie spotkanie zapowiadałem przy poprzednim odcinku. Niestety, jakby nie miałem ochoty, znudziło mnie poszukiwanie miejsca, które wyprowadziłoby mnie z tej lokacji. W końcu, po kilku minutach szukania, znalazłem to miejsce. Powiem wam szczerze, że ukrycie tego miejsca akurat w ten sposób mega dziadostwo. Kolejna próba wydłużenia tej kuźwa niezbyt długiej historyjki. Dobra, ale nie o tym. Kontynuujemy. Póki co wypluło nas znowu gdzieś w jakimś dziwnym rewirze. Przerzuciła nas tu babka. Szukaliśmy świeczek, dzięki którym moglibyśmy ukończyć rytuał. Niestety babka stwierdziła, że tutaj nam zorganizuje małą zabawę. Mieliśmy kilka tutaj stworów do ubicia. No teraz będę próbował się stąd jakoś wydostać. Mam nadzieję, że teraz już odbędzie się bez jakichś większych komplikacji. Oczywiście broń w pogotowiu. Co jakiś czas rzucają mi... Ja mam nadzieję, że Piotruś nie będzie musiał skakać. Kurde, będzie musiał skakać Piotruś. Słyszycie? Ja nie wiem, kto wydaje te odgłosy. Natomiast cały czas mam wrażenie, że ktoś chodzi za moimi plecami. I to nie jest zbyt komfortowe uczucie. Bo nikogo jakby chyba nie widziałem tam na dole. Ewentualnie może gdybym tam spadł. Może to jest jakiś secret w tej grze. Może będę musiał spaść. Zaraz się przekonamy. Cały czas jakiś mój wewnętrzny kolega szepcze mi tu do ucha. <laughs> Dobra, schodzimy na dół, czyli... Dobra, jest. Czyli to było to. No wybuchaj! O, wybuchnęło mu się. No dobra, nie wiem, czy będzie ich więcej. Kurde, no coś ewidentnie loto. Tak, jest tam. Giń, dupku. <laughs> Dupku. Ej. Ugh, fuck, jest. Kurde, on nie umie celować ten łeb. No dobra, mam nadzieję, że to będzie wszystko. Dobra, odpalę tą latarkę. Z pewnością to nie jest... Chociaż z pewnością to nie wiem. Kurde, coś tu jeszcze biega? Dobra, to lecimy w tamtą jednak.
Kurde, gdzie ja jestem? Czekajcie, może na tą górę? Ale jak się tu dostać? Może Piotruś musi się wspinać. Gdzie teraz wspinaczkę uprawiał? Kurwa, ta latarka naprawdę nie ułatwia sytuacji. I dziwne jakieś takie światło. Może on tu musi na dół. Piotruś, może ty tu musisz? Nie. Tak, kuźwa. Musimy się tutaj, proszę państwa, przeczołgać. <laughs> Mogłem sobie tu biegać do jutra. Ja pierdzielę. Ciągaj broń. Dobra, mamy świeczkę. O, Piotruś znowu ślizg na dupie. Daniel powraca do domu, trzymając ostatnią świecę. Liczy na to, że rytuał zakończy szaleństwo jego babci i pomoże mu odnaleźć Martę. Okej. Miejmy Gana w pogotowiu. Gdzie ten rytuał się odprawiało? Tutaj, dobra.
Out of everything in this place, I think this would work.
Zobaczymy, co ten rytuał tak naprawdę, do czego on doprowadzi.
Wait. Holy shit. Mom.
Mama.
What is happening?
I came when you called me, Simon.
I called you?
It doesn't matter. Listen, I have to tell you something, and there may not be another chance. Your grandmother isn't what she appears to be. She is only a small part of what is to come. They needed her to complete the summoning.
Summoning? What are you talking about?
The darkness within you. They want to call it out. If they succeed, everything you know and love will be lost.
Who's they? I don't understand any of this.
Who they are isn't important. It only matters that you don't let them change you.
Wow. No dobra. O kurde! Pokonaj babkę. Ja pierdzielę. Gdzie ja mam spieprzać teraz? No kurde! Babka wygląda przedziwnie. Dawaj, babka. To było wszystko? Chyba nie. Jak chcesz gdzieś uciec, ewentualnie zdobyć jakąś broń. Na dół spieprzaj. Młody, spadamy na dół. Znajdę cię.
Gdzie mi się ta babka tutaj będzie teleportować? Szukam miejsca, gdzie będę jakby miał najwięcej przestrzeni do tego, żeby ją móc O kurde! Stara ruro! Kurde, balans. Przeładowuj, gdzie ona jest? Tam była. No powiem wam, ten pojedynek z babcią to jest chyba coś, co mi się naprawdę podoba. Znaczy robi robotę w sensie, że jestem napięty. Oczywiście nie pomaga tutaj. Mam 30 życia, że babka mnie ubije. No dobra, jaja wtedy. Kurwa, gdzie jesteś, babka? O kurde! Dobra. Uaaaa! Chyba zginąłem, babka mnie ubiła. O kurde, niezależnie co bym nie zrobił. Nie wiem ile razy muszę ją tutaj ubić. Dobra, stara, ruchy, bo ja nie mam czasu. O kurwa! Jezus! No i zobaczcie, nie da się uciec. Czemu ona idzie na górę?
Fuck shit, to jeszcze nie koniec. Czyli standardowy do 3 razy sztuka. Tak mam to zrozumieć? Ja ją na słuchawkach cały czas słyszę, natomiast nie wiem, zaczynam tracić nadzieję, że kiedykolwiek się dowiemy, gdzie ona jest. O kurde, jest. Stara, jesteś tu. Kurka wodna. Tu jest stara. Wykorzystajmy fakt. Ona się tu chyba zaklinowała. Ja pierdzielę, nie wierzę, po prostu nie wierzę w to. Kurwa, stara, dawaj. Kurde! Co tu się dzieje? Nie, bez sensu to było. No dobra, ale przetrwałem. Udało mi się ją ubić. Trzeba było to zrobić trzykrotnie. Chociaż powiem wam szczerze, tu mi troszkę <laughs> ciśnienie podskoczyło. Ciasnota tych pomieszczeń spowodowała, że nie było łatwo. Znaczy nie było też jakoś specjalnie trudno. Dobra, jakieś katakumby tutaj. Co tu się dzieje? Dobra, uzupełnijmy nasze zasoby. Okej. Przeładowane. Czyli pod samym domem w zasadzie mieli drugi dom. Piwnice tak zwane. Dość przestronne. Dobra. Daniel po raz kolejny wkracza do innego wymiaru. Zdaje się, że jego babka przetrwała i zastawiła na niego nową pułapkę. Daniel wkracza w ciemność zdeterminowany, by uratować Martę. God damn it. Nie, po prostu to jest kuźwa nie do wiary. To jest nie do wiary. Co tu się dzieje, proszę państwa.
Znowu babka mnie gdzieś wypluła. Czy będzie kolejna sekwencja leśna? Kurde, leć. Tu już nie wejdą. <laughs> No dobra, Piotruś, dawaj, lecimy. Mam chyba teraz... Kurde, balans, znowu obrzygance. Obrzygance. Kurde, co tu się dzieje? Dobra, walić ich. Teraz już postawili chyba wszystko na jedną kartę. Postanowili urozmaicić nam końcówkę. O, dobra, Piotruś się ślizgnął na dupie. Daniel powraca do domu, trzymając ostatnią świecę. Liczy na to, że rytuał zakończy szaleństwo jego babci i pomoże mu odnaleźć Martę. No dobra. I co teraz? Gdzie ja mam iść w ogóle? Nie mam świeczki, czy mam? Mam. Czekajcie, doposażę się. Nie wiem, jak ja tam zdrowotnie wyglądam. 30% zdrowia tylko, proszę państwa. Z tego co widzę, tam aspiryna jest. Dość dużo naboi.
I don't need to worry about it right now.
Spójrzmy jeszcze, czy gdzieś będzie jakaś apteczka. 100%, dobra. Wydaje mi się, że tam na dół musimy iść. Chyba.
Where's Martha?
Where's Martha?
Listen, you decrepit old bitch. Tell me where Martha is now, or so help me God.
What to kurde, fuck. Ej, wstawaj, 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 wstawaj. Kurde. Co to jest w ogóle? Kurde, biegaj. Kurde, balans. <laughs> Jak to się trzęsie dziwnie.
You freak!
A, temet. Przedziwny pojedynek. No dobra, teraz dość mocno.
You got this.
Mam nadzieję, że tych naboi mi starczy. Bo jakby...
Just fucking die!
Umarła? Czy będzie druga faza? Nie wiem. Co ja mam teraz zrobić? Mam stąd wyjść? Co tu się dzieje w ogóle? A.
Here's some fucking birthday cake!
O kurde. Ten deseń. <laughs> O kurde, tu o skrzynkę się utegowałem. Ja pierdzielę.
God damn it!
Mam nadzieję, że nie dostanę jakimś przypadkowym plaskaczem. O, fuck shit.
Fucking happening!
Kurde, balans let. Biegaj, Piotruś. Masakra. Zaraz mi się skończą pestki.
That shit hurts!
Kurde, nie ma jakiejś lepszej broni?
O fuck. 6 pestek. Oczywiście można podnieść, natomiast to badziewie się przemieszcza na tyle szybko. Już zabrałem pestki. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie wiem, czemu mnie przerzuciło w inną część. Już zaczyna tylko chodzić. Czekajcie, spróbuję. Mam nadzieję, że to zdechło. Dobra, zdechło.
You're done. Where's Martha?
Where's Marta?
Not until you tell me what you did with her. Oh, yeah. And what purpose is that? Fuck you. I'll find Martha on my own.
Daniel pokonał wszystkie przeszkody. Czeka go ostatnie wyzwanie. God damn it, nie wierzę, że to jeszcze nie koniec.
This is it, son. Last piece of the puzzle.
Co tu się dzieje? Ojciec się będzie wieszał?
What's left is to close the door on your grandmother, locking her out of this world.
I don't understand.
Czy jego będą wieszać?
Of course you understand. You've seen what happened. I tried to fight it. I wasn't strong enough. She took everything from me, made me into this monster.
It's done. Neither of us can change the past. Ending it here won't solve anything.
I was weak. But you aren't. You can still end this and save your sister.
I don't know how to end this. I didn't even know you existed a few days ago, much less that you were alive.
Your grandmother's been using me to keep the doorway open. That's how she can influence this world. And now, I'm going to close it for good.
Ocal swojego ojca, weź sprawy w swoje ręce. Nie wiem, co ja mam w zasadzie zrobić. Czy mam jakiś tu czas? Odejdź. Ocal.
Just stop!
Ocalmy go zatem.
I can't let you do this. You didn't deserve what happened to you. I know it was that old witch the whole time.
She's ruined all our lives because of that stupid cult.
I don't deserve forgiveness.
Maybe you're right. But I know the truth, and so does Martha. Killing yourself isn't going to fix anything.
You're a better man than I ever was. Proud of you, son.
Jak ja mam to zinterpretować? Aha.
Rest easy, old man. Hold on, Marty. I'm on my way.
Zdobyto trofeum bohater. Koniec. Koniec gry. Udało mi się ukończyć. O Jezus, co ja mam tu powiedzieć? Ja generalnie wszystkie swoje złote myśli i przemyślenia na temat tego tytułu wrzucę w jakiejś osobnej recenzji, którą właśnie cały czas smaruję. Nie były to najlepsze doznania. Ta końcówka troszkę polepszyła tą ostateczną ocenę, ale niewiele. Także tak siak, wielkie dzięki za oglądanie, wielkie dzięki za lajki, komenty. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do moich kolejnych tam materiałów na kanale. Trzymajcie się, nara, cześć.
Creeping under my bed. If I